E, dobra, e, to jest z nami Kuba z grupy Wassup!
What's up?
What's up?
Siema.
E, Kuba jest gotowy? Mój drogi, e, to jest pierwsza rzecz. Z czym ci się kojarzy?
To jest e, imbir, więc nie wiem, kardamon.
A? Dobrze! Czy takie proste?
Brawo.
Zajebiście.
Proste. To jest e, jakiś D N A mikroskop i laboratorium.
Możesz w ramach podpowiedzi spojrzeć w prawo też.
No Paweł, może masz podpowiedź.
Improton.
Dobrze!
Brawo!
Kurwa. Drugi. E, Unia Europejska nierówna, czyli gorączka za ten i Rosja e, politycznie.
A? Politycznie, no.
W, to jest
Grali dzisiaj, mój drogi.
embargo.
Nice, super.
Dobrze!
E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć białych fartuszków.
To jest... Paweł, wiesz?
E, nie tam, gdzie grałeś?
No, historycznie, to jest jakby... Oni nie grają już.
Czarnie na biało?
Dobrze!
Kurwa, grałeś tam, człowieku, kurwa.
Ale kurwa, ja myślałem, że nikt o tym nie wie w ogóle, że coś takiego istniało. Okej. E, a to jest e, e, babcia, telewizor. E, to jest koleś z Mody na sukces.
Wiesz tego typa, czy nie? Dokładnie.
Czy to jest jakieś romansidło? Ale to my ostatnio robili. To co o nas? Wassup? Impro?
Dobrze!
Super!
Zgadłem siebie.
Brawo!
Jestem geniuszem.
Brawo! Brawo!
Dziękuję bardzo, dobra robota.
Super! Super.